Z miasta, gdzie byłam również w Maxizoo. A że mamy Dzień Kota, to coś naszemu małemu kotkowi też kupiłam. Prawda, Rademenes? Jest tu właśnie nasz Rademenes, pokażę Wam. Jest i tutaj Rademenes i są nasze smaczki, które mu kupiłam. Zaraz Wam wszystko pokażę. Pokażę Wam, co kupiłam. Więc kupiłam Exotic Strips o smaku łososia. Rademenes uwielbia wszystko, co jest rybne. Na spróbowanie wzięłam też karmę Moments o smaku kury i tuńczyka oraz tuńczyka i sardynek. Rademenes jest wybredny i je jedną i tą samą karmę, a chciałabym, żeby też spróbował innej, które mają trochę lepsze składy. Prawda, Rademenes? Siedzi tutaj i czeka. <laughs> Bo idziemy zaraz smaczka zjeść. Kupiłam mu taki dodatek do karmy, też z tej firmy Moments. Jest to smaku wątróbki, wątróbka wołowa z dynią i kocimiętką. Kocimiętka Rademenes uwielbia, nie Rademenes? Okej, Rademenes tu się będzie chyba tam częstował. I mamy Creamy Crunch o smaku z kurczakiem i figami. Także kupiłam mu dwa rodzaje Churu Bites. Jedne to są chicken, tuna i salmon, czyli kurczak, tuńczyk i łosoś. Oraz chicken z tuną, czyli kurczak z tuńczykiem. Takie dwa rodzaje. Zobaczymy, co będzie mu to najbardziej smakować, ale najważniejsze, więc to jest taki nasz mały prezencik na Dzień Kota. Oj, nie, nie chcesz, idziesz sobie, ok. A więc wszystkiego najlepszego nie tylko dla Rademenesa, który się tam chowa, bo już idziemy smakować naszych przysmaczków, ale też dla wszystkich kotów, ich właścicieli.